Cześć, cześć, cześć moi drodzy, witajcie w najnowszym odcinku. Dzisiaj nie ma zdrapek, dzisiaj nie ma zdrapek, dzisiaj są takie moje private przemyślenia, słuchajcie, prosto z zakupów. Oczywiście jak widać mamy tutaj produkty z Biedronki, były to top chipsy i takie bajcy czeko sandwiche. No i słuchajcie, oczywiście chipsy zjadłem, bajcy zjadłem, bardzo smaczne, super. No ale tak sobie pomyślałem, takie dobre, więc myślałem, sprawdzę, kto to produkuje dla Biedronki, kto to produkuje. No i moi drodzy, okazuje się, że jest brak informacji na produkcie, kto to wyprodukował. Jest oczywiście informacja tutaj, że wyprodukowano dla Jeronimo Martins Polska S A Żniwna pięć Kostrzyn. No, no fajnie, no dobra, ale przez kogo? Kto robi takie dobre czekoladki? No nie ma takiej informacji. Wszedłem na stronę Biedronki zobaczyć, czy tam jest jakaś informacja. No też nie ma takiej informacji. I tak mówię, trochę się wy przeraziłem tym, bo zobaczcie, nawet na takim opakowaniu już bezpośrednim też nie ma informacji, przez kogo to jest wyprodukowane. No okej, może są te wszystkie informacje, yy, wartości energetyczne, jakie powinny się znajdować może na produkcie, może już nie trzeba podawać informacji o producencie. Tego nie wiem, nie sprawdzałem, ale czy to nie jest przerażające, że zaczynamy spożywać produkty bez wiedzy o tym, gdzie są produkowane, przez kogo, w jakich warunkach, nie, nie wiemy nic o, o producencie. No, trochę zaczyna mnie to przerażać, że tak się wyrażę. Tak samo top chipsy, zielona cebulka, nie pamiętam jak było wcześniej, ale ta sama informacja, wyprodukowano dla Jeronimo Martins Polska S A i żadnej informacji, przez kogo jest to wyprodukowane. No okej, może jakaś tam firma od chipsów znana to produkuje, ale to przecież nie oszukujmy się. Firma taka jak Biedronka w każdej chwili może sobie zmienić producenta, a opakowanie zostanie te same, a my nawet nie będziemy wiedzieli, że się zmienił producent, prawda? I trochę tak, to jest taki film dla was, żebyście sobie wzięli teraz jakiś produkt do ręki, czy to, nie wiem, jakiś sos, jakiś, nie wiem, wodę zwykłą. Yy, chodzi mi o takie dyskonty właśnie typu Lidl, Intermarché czy Biedronka. I jak ja wziąłem w domu, sprawdziłem, no to na każdym praktycznie produkcie jest, że wyprodukowano dla, ale jest informacja też i przez. A tu na tych produktach, nie wiem, z wczoraj akurat tak mi przyszło do głowy, żeby sprawdzić, kto to produkuje, no nie ma tej informacji. No i tak powiem wam, że <laughs> powiem wam jedno, to nie zmierza w dobrym kierunku, bo niedługo będzie tak, że my nie będziemy wiedzieli, gdzie to jest produkowane i w jakich warunkach. Czy to są w ogóle zdrowe warunki. No, taką myślą chciałem się tylko z wami podzielić. No, Napiszcie może w komentarzu, może wiecie, kto jest producentem top chipsów i bajców. Będę może spokojniejszy i napiszcie w ogóle, co o tym sądzicie, czy to, czy to idzie w dobrym kierunku. Nie wiem, może dla większości może ta informacja jest zbędna, kto to produkuje, no. Jak dla mnie akurat ja chciałbym wiedzieć, co kupuję i od kogo. Dzięki, do następnego odcinka, oczywiście w następnym odcinku już oczywiście będą zdrapki. Dzięki, cześć, pozdrawiam was.